Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekiert ze mną.
Cześć.
Cała świta razem z Marcinem Najmanem.
Siemano. Tak.
Marcin, no cóż za spektakularny pojedynek. W tym pojedynku było wszystko. Zwroty akcji, emocje, emocje.
Obaleń nie było, obaleń nie było, obaleń.
Brakowało tylko spalonego, jak w piłce nożnej.
Obaleń nie było, obaleń nie było.
Ale prawie były.
Nie no, po ostatnim obaleniu 4 lata afera była, także mówię, za 4 lata to już może freak fightów nie być, mówię, nie mogę sobie na to pozwolić.
Marcin, ale ty już tam jak Tomek upadał, to chciałeś go dobić już prawie minusowe punkty i twój powrót do Federacji Fame zakończyłby się <laughs> kolejną dyskwalifikacją.
Nie, tam trochę, no poleciało, ale przehamowałem.
Ale zaskoczył cię Tomek, nie? Tą gibkością, unikiem.
Czym? Ponos, polot, fantazja, nie, powiem ci, ale powiem ci nie, bez jaj.
Ale ma to chłopak. No bez jaj, no.
Wyszedł do walki, wyszedł. Podniósł ręce, podniósł. Chciał się, chciał. Dla mnie, kurde bele, szacun. Dlatego jako cesarz łaskawy prosiłem publikę o to, żeby mu trochę odpuścili. No chyba jednak nie dotarłem do nich na tyle, ile trzeba, bo jednak chyba mu nie odpuścili, ale no to, co mogłem, to zrobiłem. No,
Ale Tomek jest u siebie, on tu troszeczkę tym kibicom nabruździł, więc mogą dać upust swoich emocji.
no widziałem. Nie, no widzę, no nie, dało się odczuć. Dało się odczuć, że jest u siebie, tak.
Marcin, powiedz mi, bo ty jesteś fenomenem, dla mnie przynajmniej.
Dlaczego?
Po ostatnich, no, takich średnich walkach,
Co ty gadasz? Ciosem bardzo spektakularne walki.
ja, ale mówię
Widziałeś kiedyś walki? Ile widziałeś walk, żeby wyjeżdżali na noszach?
swoim
I wygrał.
I
<laughs> I wygrał.
to jest moja subiektywna opinia, ale jak prezentowali cię podczas openingu gali, no to wrzawa.
prosto na bombach do szpitala. Openingu? Cała hala. No, bo to jest...
Aż się obróciłeś i pozdrowienie cesarskie było wykonane wokół tej trybuny, znaczy centralnie.
Tak, tak. Nie, no musiało być, bo cesarz jest naprawdę wdzięczny i zobowiązany swojemu ludowi, że tak gorąco cesarza przyjmują. Ja pamiętam i tą przedostatnią taką tą niefartowną potyczkę, to przecież to samo. Więc jakby lud mam naprawdę wspaniały. Wspaniały lud cesarski.
I też no, można powiedzieć, że pomimo wielu złych rzeczy, które się wydarzyły, tak cię dalej kochają. To jest piękne. Oddany lud.
Czyli to jest, tak jak mówię, to jest lud, który prawdziwie docenia swojego cesarza. No i super, no.
Marcin, jak smakuje? Bo trzeba o tym powiedzieć. Powrót do Federacji Fame MMA po tylu latach.
Bardzo fajnie. Ja się bardzo cieszę, że tu jestem. Bardzo się cieszę, że to wszystko się odbyło w takich ramach fair play, bo wiecie dobrze, że będąc na programach, zawsze w ostatnich programach Fame zawsze powtarzałem, że jestem tu gościnnie jako zawodnik Clout.
Mhm. Tak.
Nie jestem człowiekiem,
Podkreślałeś to nawet na wywiadzie, podejrzewam, że z 15 razy.
bo ja nie jestem człowiekiem, który spierdala z okrętu pierwszy, tylko zawsze ostatni. Ja nigdy nie...
A kto pierwszy uciekł?
Nie, ja mówię ogólnie.
Okej.
I chodzi mi o to, że nie jestem tego typem człowiekiem, ja jestem lojalnym gościem i ta sytuacja, że tutaj się znalazłem, była również bardzo przejrzysta, klarowna, za obopólną zgodą wszystkich. Także z tego się bardzo cieszę.
Czyli Sławomir Bielski, Rafał Pasternak podali sobie grabę, powiedzieli: Marcin Najman idzie do nas na walkę.
Osobiście tego nie widziałem, natomiast no, Zostało to wszystko potwierdzone, że jest to wszystko za obopólną zgodą, także się bardzo cieszę.
A przy tej prezentacji zawodników, jak było skandowane?
Bardziej z Julitą, bo Julitą Bielską, bo to Julita Bielska mi dawała.
Tak. Umowę do podpisania.
Nie, nie.
Ale umowę też ma z Julitą.
Tak, mam z Julitą, ale nie, ale <laughs> dobra, mniejsza z tym.
Aneks.
Chodzi o to, że od pani prezes dostałem błogosławieństwo i tyle.
Okej. Błogosławieństwo.
Cesarz daje błogosławieństwo, to inaczej.
Zielone światło, dobra, no nie ma co drążyć.
Ale są też bogowie.
Nie, nie ma co drążyć.
Są też bogowie.
Jest elegancko i nie ma co drążyć.
Dobra, Marcin, a powiedz mi, czy jak było skandowane FMA, to troszeczkę serduszko zabiło szybciej?
Kiedy?
No dzisiaj. I przy openingu gali, jak to już pięknie ująłeś.
Nie, no bardzo miłe przyjęcie przez fanów i to jest po prostu piękne, że w tym wieku, w wieku 45 lat mam tak oddanych fanów. To jest naprawdę piękne. Ja to widzę, czuję to.
Czas drugiej młodości.
Trzeciej, druga to była 4 lata temu.
Aha.
Trzeci.
Pierwsza w Big Brotherze była, tak?
O, to była pierwsza.
Jak się z Millerem tam...
O, to jak takie krzywy to czas.
Ostatnio mi się jakieś szoty wyświetliły na YouTubie. Jak jakąś tam dziewczynę, taką młodą dziewczynę tam Miller do niej coś nie tak powiedział.
To nie znasz genezy sytuacji, to nie Miller tam. Miller to tam wpadł między wódkę a zakąskę. Tam chodziło o Jakimowicza. Tam Jakimowicz się nieelegancko zachowywał wtedy. Także, ale dobra, dajmy spokój, dajmy spokój.
No, pomijmy takie persony, nie mówmy o takich personach. Marcin, bo rozmawiałem z Daro Lwem przed chwilą. On po tym pięknym pojedynku, który Daro Lew wygrał, on powiedział, że darzy cię ogromnym szacunkiem, bo można powiedzieć, że uratowałeś mu życie medialne angażem.
Kurwa, następny.
Powiedział, że bardzo cię ceni, ale dlatego właśnie, że cię tak ceni, tak, że cię tak ceni, chce tego rewanżu.
Ale chcę się zrewanżować. Bardzo się cieszę, że Darek jako jeden z wielu, który w życiu otrzymał ode mnie szansę.
<laughs> Jeden z wielu.
No ale nie, ja mówię teraz zupełnie poważnie.
No nie no, ale
Ja wielu zawodnikom zrobiłem walki, wielu zawodników mnie walczyło za ogromne pieniądze. Naprawdę, ja wielu ludziom dałem chleb i możliwości.
chleb. Jak cesarz.
Na przykład Adrian Unik, to przecież to ja wszystkich przepraszam, bo to ja to stworzyłem.
No w sumie tak. Żyłeś.
Tylko że on kompletnie nigdy tego nie umiał docenić, a Darek zawsze to docenia. Darek jest elegancki facet.
Moja babcia kiedyś mówiła, że pokorne ciele dwie matki zsie.
Nie, tu nie chodzi o pokorę, tu chodzi o elementarny szacunek. Darek to ma, jest eleganckim gościem.
No dobra, ty wygrałeś, Darek wygrał. Wszystko się składa w jedną piękną całość. Czy będzie rewanż?
No ale wolałbym Adamka, no, w MMA.
Ale <laughs> po walce z Tomkiem Olejnikiem Adamek, tak?
No ale w MMA.
Ale mówiłeś Marcin, że Tomkowi coś nie zagrało przed chwilą.
Nie, nie, nie.
Może tym witamin ci brakuje jakiejś, <laughs> Marcin, co?
Chodzi o to, że po tym jak ja ich nokautuję, to oni potem plotą takie bzdury, że ja się czasami boję już uderzyć.
Za mocno ich bijesz.
Boję się uderzyć, no, bo potem widzę wariata jednego, drugiego, trzeciego, czwartego.
No.
No to właśnie Marcin mówię, że może...
Przecież ja jestem człowiekiem, ja mam sumienie.
No dlatego mówię, że ty...
Przecież ja nie chcę, żeby ludzie wychodzili po walkach ze mną wariatami, kurwa, no. A na razie tak się dzieje, no.
Dlatego mówię, Marcin, dlatego mówię, że tobie ty nie
Fanfara, Andrzej Fanfara, jedyny co jakby... Ale też oprzytomniał, bo nagle się polubiliśmy, kurwa, no.
Marcin, właśnie o tym mówię, że ty nie zostajesz znokautowany, a może ci witamin jakiś brakuje.
Pozdrawiam, Andrzej. Dlatego jem jabłka.
Dobra, trener Jacek Rumniak. Tutaj trzeba zapytać fachowca. Czy Marcin jest gotowy do walki z Tomkiem Adamkiem?
Zawsze.
A to o psychikę nie pytam, bo psychika to jest na Tysona, na każdego, nie?
Tak, wiadomo.
W najlepszych latach oczywiście, jak ucho odgryzał.
Tak.
Nie no, Tomek jest naprawdę świetny zawodnik.
Czy Denis już walczy?
Kupę zdrowia. Jak będzie MMA i szybko przewrócimy. Ja nie zastanawiałem się.
A, bo to jest tylko, <laughs> mówimy tylko o słynnym MMA, tak? Oczywiście. Zapomniałem doprecyzować tego, tak?
MMA. Tylko MMA.
Marcin, ale mówiłeś, że tylko MMA, tylko MMA.
Tylko MMA, panowie.
Mówiłeś, że tylko MMA, tylko MMA, a bijesz się z Tomkiem Olejnikiem w K1.
Nie, no ja dostałem taką, nie, dostałem taką propozycję, taką przyjąłem, nie ma o czym gadać.
Lekki plot twist. Dobra, szkoda ci było trochę Tomka?
Jak wychodzę do oktagonu, to nikogo mi nie szkoda, kto staje naprzeciwko mnie, bo gdybym na przykład stanął, potknęłaby mi się noga, to każdy by chciałby mi wypierdolić w łeb i mi łeb urwać, więc jakby nie może mi być nikogo żal. Natomiast po walce mogę tylko darzyć go szacunkiem, że przyszedł, podniósł ręce do góry i chciał się bić.
Jako weterana Freak Fightów muszę cię zapytać o przyszłość tego wszystkiego, co się dzieje.
Nie, oj, nie wiem, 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 ponieważ, no ale, no dobrze, no to ja chcę Adamka, no już pisał ze mną jego Menago, Mateusz Borek, już rozmawiałem.
Coś, ale ty, no jak myślisz? Marcin, organizowałeś ogromne gale, miałeś swoją federację. Jak ty to przewidujesz? No, ludzie domagają się, wiesz, zakulisowych informacji. Dajmy coś ludziom, dajmy coś, bo zero... Czy Mateusz Borek, z którym się pogodziliście?
Nie, z Mateuszem mamy bardzo dobre relacje.
No, ale mieliście, były takie niesnaski między wami, no.
Tak? Było coś?
No coś było jakimś tam, no
No, to musiałem być na bani, bo nie pamiętam. A coś było chyba, no.
dobra, ale no i co pisałeś z Mateuszem Borkiem? Bo to jest ciekawe.
Nie no, Mati pogratulował zwycięstwa, a ja poprosiłem, tak, a ja poprosiłem o tego, żeby mi przywiózł swojego czempiona w MMA.
Dzisiaj. A to informacja sprzed chwili. Ze Stanów.
Tak.
No może lepiej nie samolotem, co?
Z New Jersey, z New Jersey.
To może
Tylko nie samolotem. Najlepiej to tego dać na jakiś pokład tam do węglowni.
na prom.
Niech się czymś zajmie, bo jak znowu będzie pił, to znowu obory narobi. No.
No bo jak będzie na pokładzie sam ten, jak statek będzie się bujał, to się to wyrówna, nie?
Nie o to chodzi. Chodzi o to, że tam są bary.
No.
On nie może pić, bo on dostaje jakieś szaleństwa, jakieś głupoty, no.
Okej, a jak nie Tomek Adamek, to czy legendarny, ale legendarny rewanż z Kasją?
Adamka, dawać.
Wziąłbyś to?
Przestań, przecież on w życiu w MMA nie wyjdzie. Daj mi spokój. Co to my w ogóle gadamy?
Ale o boksie mówimy, Marcin.
Nie jakim boksie?
My cię chcemy cię oglądać.
A ja jestem MMA.
Marcin, ale my cię chcemy oglądać w boksie. To chociaż K1, to chociaż K1, chociaż K1, ale Marcin, ale daj widzom tę przyjemność.
Wiesz, jaka jest walka? Wiesz, jaka jest? Nie, nie, MMA, dosyć. Nie, nie, MMA.
Marcin,
MMA. Ziemia, ground and pound.
Marcin, ja wstawałem na twoje walki o rano.
Nie? O 6 rano, nie?
O 6, jak to się mówi zawsze, nie?
Ale w Stanach tylko raz walczyłem.
No i raz stałem, <laughs> i raz stałem.
<laughs>
Dobra, dziękuję bardzo.
Dobra, wariaty. Dobra?
Dziękuję bardzo.